Всем привет! Dzisiaj klasyka, czyli kałaszek. Ale jak widzicie po pudełku nie cymka, nie boj, tylko Dragon.
W nowym ekologicznym opakowaniu.
Tak, w nowym ekologicznym z odzysku, albo skądkolwiek, znaczy to jest wycior, jak zauważyliście. Tu mamy instrukcję Dragon Guns Manual. trzydzieści lat temu to byłby fajny motyw na tatuaż. Pewnie byłby w katalogach stylizacji. Jest dość oryginalnie zapakowane. Powiedziałbym, że bardzo ekonomicznie. Zamiast wytłoczki styropianowej, piankowej i tak dalej mamy kawał tektury i cztery zipy. I zabezpieczenie dźwigni. E, dobra, dobierzmy się do zipów. No generalnie podejrzewam, że tu naprawdę Chińczyk płakał, jak pakował. Ale nadal mamy silikon. No i dobra. Mamy tutaj magazynek. Magazynek Hajka po pojemności około pięćset kulek. Metalowy, prawdopodobnie nawet stalowy. I to jest bardzo miłe zaskoczenie. <clears throat> No i kałaszek. Zaraz do niego przejdziemy. Sprzątniemy tylko pudła. E, ok, może zacznijmy od tego na wstępie w ramach usprawiedliwienia. To jest kałaszek budżetowy. To jest właściwie najtańsza linia kałaszków z metalowym gearboxem. No i jakby cena musiała z czymś się wiązać. I tu wiąże się z tym, że mamy body wykonane z tworzywa. Ponieważ kałaszek jest tani, ale ma metalowy gearbox, no więc niestety body plastikowe. Ale tak to bywa już z niską ceną. Natomiast w tej cenie mamy e, wbrew pozorom całkiem nieźle spasowanego kałaszka. E, Plastik, body również, oczywiście gearbox mamy metalowy, co jest ważne. E, Kolba, właściwie bardzo analogiczna budowa do cymy. Więc tutaj zbyt wielu nowości do omówienia nie będzie. Tyle, że w cymie, no i tutaj mamy ha, metalowa pokrywa zamka. Słyszycie ten dźwięk i magazynek.
No dobra. Batkę mamy w kolbie. Do kolby dostajemy się tak samo zapewne jak w cymie, czyli mamy dwie śruby i ich nie odkręcamy. Nie ma po co. Przesuwamy stopkę w dół, w górę. Cymie jest w dół, tutaj też, tylko dość mocno. I tu mamy kabel i umieszczamy tam baterię. Baterii nie dostaliśmy w komplecie. Zresztą jakbyśmy dostali, to i tak użylibyśmy naszego LiPo. LiPo siedem cztery. I teraz tak, tutaj mamy sporo miejsca, więc podejrzewam, że mając mniejszą baterię, dałbym tu sobie jakieś kawałki pianki, gąbki albo przynajmniej czymś tą baterię owinął, żeby przy bieganiu po prostu nie telepała się w kolbie i, i nie było zbyt głośno. Natomiast miejsca jest naprawdę sporo, więc nie musimy jakoś szczególnie się przejmować kablami, upychaniem ich, uważaniem i tak dalej. Oczywiście musimy na nie uważać, ale tutaj to nie jest wielkim problemem. Kałach, jak podaje producent, ma około trzysta trzydzieści F P S ów. My będziemy to jeszcze mierzyć, ale myślę, że tutaj możemy uwierzyć i raczej nie stosujemy baterii jedenaście przecinek jeden. Zmienicie sobie bebechy w tym kałaszku. Tu spokojnie siedem cztery będzie wystarczająca i raczej nie myślcie o jedenastce. Serio, będzie z tego straszna wiertarka, ale po kilku magazynkach zaczniecie strzelać zębatkami, więc nie. Tutaj nie mamy w zasadzie nic ciekawego. Normalnie moglibyśmy tu sobie włożyć jakiegoś małego sticka w ramach zapasu, jeżeli ktoś chce nosić zapas w kałachu. Po odciągnięciu e, dźwigni mamy tutaj regulację hopka. Dokładnie tak samo jak w większości kałachów Cymy, Boja, właściwie chyba we wszystkich. Zakładamy pokrywę zamka. Również tak samo mamy tutaj dzyndzel, który wciskając powoduje, że otwieramy. Podejrzewam, że tak samo może wystrzelić jakieś cymy. Selektor ognia, sam dół, ogień pojedynczy, środkowe położenie, ogień ciągły. I to oczywiście karabin zabezpieczony. Celownik prosty, nastawny. Nie ma tutaj żadnych szyny I S, zresztą w tym modelu nigdy nie było, więc nic sobie tutaj nie przyczepicie. Nie ma tutaj montażu pod jaskółczy ogon, więc również raczej słabo. Body za to jest skręcany na cztery śruby, to są dwie połówki body i czasami bywają, to jest generalnie standard Tokyo Marui, kałaszka, i czasami bywają takie montaże przykręcane do tych śrub.
które mają tutaj właśnie jakąś tam szynę do montażu. Jeszcze można gdzieś tam je kupić. No i tutaj właściwie to byłoby chyba jedyne, co się sprawdzi. Ewentualnie można kombinować z montowaniem tutaj jakiejś szyny, ale to jest wszystko plastik, więc raczej nie będzie to zbyt wytrzymałe, więc raczej, jeżeli już, to małe, lekkie kolimatorki. Jeżeli w ogóle komuś się chce do takiej repliki ładować kolimator. Cóż tu dalej mamy? Front grip udający drewno, tak jak kolba, również jest wykonany z tworzywa sztucznego. Lufa zewnętrzna, z tego co widzę, to jest metalowa. I tutaj kolanko chyba również. Więc kilka tych metalowych części jest w taniej jednak replice, natomiast body z tworzywa, ale przy tak taniej replice myślę, że nie ma co się spodziewać metalu. I najważniejsze, że mamy metalowy gearbox. Ok, kałaszek mamy w zasadzie omówiony. Mamy jeszcze oczywiście montaż pod pas nośny. Również montaże są metalowe. I tak, dostajemy w komplecie magazynek. Magazynek metalowy również, typu high cap, a więc otwieramy tą dziurę z pazura, zasypujemy kulkami. pięćset sztuk, więc na bogatości. I potem jak już zasypiemy, musimy sobie tutaj tym kółkiem podkręcić. Jak już podkręcimy, to wpinamy i strzelamy. Nie ma tu zbyt wielu gadżetów do pokazania, które możemy montować na karabinie, więc przetestujemy dwa inne magazynki. To jest magazynek firmy Cyma. Właściwie wygląda on identycznie. Jak możecie sobie zobaczyć, to właściwie na pierwszy rzut oka nie różnią się niczym. Może nawet ząb mają metalowy. Cyma ma po prostu w innym kolorze, ale zobaczymy, czy działa. I tutaj midcap Cymy, tylko po to, żeby sprawdzić, czy działa, ponieważ ten karabin w oryginale jest na inny nabój niż ten magazynek, więc nosząc w ten sposób trochę jakby wychodzi kicha. Chyba że ktoś się nie przejmuje zgodnością historyczną broni i tak dalej, to pewnie będzie działał. Ale chodzi o to, żeby przetestować midy, bo w końcu są dużo bardziej ciche niż, zwłaszcza jeżeli ma się niedopełnione high-capy i biegamy na przykład z czterema takimi. No to tutaj rzeczywiście spora część osób wybierze midy. I zaraz zobaczymy, czy działają.
Okularki, kolejne moje ulubione, niezniszczalne. I zobaczmy najpierw na oryginalnym magazynku. Wpinamy oczywiście do przodu zębem i dopinamy pod lekkim kątem. Tu mamy dźwignię do zwalniania tego magazynka. Ogień pojedynczy i to, co najfajniejsze, czyli ogień ciągły. Widzimy, że słabo podkręciłem magazynek, ale zobaczymy, jak to jest z magiem cymki. Zaskoczenie niewielkie, działa. Zobaczymy, jak z midem. No trochę się gryzie. A więc spokojnie magazynki innych firm działają, czy to midy, czy high-capy. Myślę, że spokojnie w zasadzie każdej innej firmy, na pewno każdej innej chińskiej będą działały. Więc spokojnie e, możecie używać high-capów innych firm, albo jak macie, to po prostu zostawiacie i można na tym spokojnie używać. Zobaczymy, ile w stoku wydmucha nasz Dragon. trzysta dwadzieścia cztery, trzysta dwadzieścia cztery, dziesięć, trzysta dwadzieścia pięć, trzysta dwadzieścia, trzysta dziewiętnaście, a więc okolice trzystu dwudziestu F P S ów, ale całkiem stabilnie. Kałaszek od Dragon Guns, dwa i pół kilograma. Prosty kałaszek, bez żadnych wodotrysków, nie ma tutaj właściwie nic do montażu. Więc komu go polecamy? Przede wszystkim osobom, które mają trochę mniejszą zasobność portfela i szukają czegoś, co jest z jednej strony budżetowe, a z drugiej strony ma jednak metalowy gearbox. <clears throat> No i te trzysta F P S ów. Jest to wartość, to raczej stawia to jako cekubówkę. Natomiast serio, ten karabin jest tani, nie ma żadnych zbędnych bajerów. Jeżeli ktoś lubi kałachy, nie ma za wiele kasy, to spokojnie może sobie pobiegać z Dragonem. Po więcej szczegółów i ceny zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagrama i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie minęły Was żadne nasze nowości.